Zadanie z tematu energia naładowanego kondensatora. Kondensator płaski do doświadczeń uczniowskich składa się z dwóch metalowych płytek w kształcie koła o średnicy sześć centymetrów, umieszczonych w odległości wzajemnej jeden centymetr. Więc sobie zapisujemy średnica sześć centymetrów, zamieniłam od razu na metry, odległość między okładkami jeden centymetr. Normalnie odległość między okładkami zapisuje się też jako D, ale że tutaj D już mam podaną średnicę, stąd odległość między okładkami zapisałam jako, e, X po prostu i od razu zamieniałam na metry, czyli jeden centymetr to jeden razy dziesięć do minus drugiej metra. Kondensator naładowano tak, że różnica potencjałów między jego okładkami wynosi pięćdziesiąt woltów, więc sobie też tutaj zapisujemy daną i mamy obliczyć energię tego kondensatora. Jak chcemy obliczyć energię kondensatora, to taki ogólny wzór na energię kondensatora to jest ten, który ma, mm, tutaj takie wielkości jak ładunek, czyli ładunek na jednej okładce i pojemność, e, kondensatora. Ale ten wzór możemy sobie modyfikować w zależności od potrzeby i od tego, co jest tutaj podane i co jest szukane. No bo przykładowo tutaj mamy podane napięcie. Więc gdybyśmy chcieli, żeby ten wzór zawierał napięcie, a na przykład nie mamy podanego, e, ładunku, bo pojemność możemy sobie spróbować wyciągnąć, e, mając podaną na przykład odległość między okładkami i, em, i powło-, powierzchnię jednej okładki też możemy sobie wyciągnąć, ponieważ, e, okładki tutaj są w kształ-, w kształcie okręgu i mamy średnicę, więc powierzchnię okładki byśmy mogli obliczyć. Mamy odległość między okładkami, więc moglibyśmy mieć, obliczyć sobie pojemność kondensatora właśnie z tego wzoru na, e, pojemność kondensatora próżniowego, bo tutaj nie mamy napisane, że jest jakiś dielektryk wsunięty między okładki, więc jest to na pewno kondensator próżniowy. No to jego pojemność można z takiego wzoru obliczyć. E, przenikalność elektryczna, em, próżni to jest w tablicach podana wartość. No i powierzchnię okładki byśmy mogli policzyć, D też mamy podane, więc jakby pojemność mamy i właśnie też to napięcie. Stąd ten wzór tak sobie przekształcamy, żeby zamiast ładunku, który tutaj będzie nam trudno obliczyć, było tutaj właśnie napięcie. No i tu korzystamy z innego wzoru na po-, na pojemność, że to jest ładunek przez napięcie. Z tego wzoru wyciągamy wzór na ładunek, że to jest C razy U. I tutaj będziemy mieć sobie w liczniku C kwadrat U kwadrat, więc jedno C się skróci, stąd ten wzór na energię może przyjąć taką postać, jeżeli właśnie za Q wstawimy wzór z tego wzoru na pojemność, jako C razy U właśnie. Więc z tego wzoru tutaj skorzystamy na energię. No i teraz tak, napięcie mamy, więc wystarczy tylko podstawić. Nie mamy pojemności, więc zapisujemy sobie wzór na pojemność.
D to u mnie jest odległość między okładkami X. No i za S wstawiamy wzór na powierzchnię, e, okręgu o średnicy D, no to jest pi d kwadrat na cztery. Wstawiamy tutaj za S, no i wówczas mamy taki wzór na pojemność kondensatora i wstawiamy ten wzór na pojemność wyciągnięty tutaj za pojemność do wzoru na energię. No i jak sobie już przekształcimy do końcowej postaci ten wzór, no to będzie on wyglądał tak. Patrzymy, że tak, E zero mamy do podstawienia, pi podstawiamy czternaście, za D wstawiamy sześć razy dziesięć do minus drugiej metra, za napięcie pięćdziesiąt voltów, no i za X jeden razy dziesięć do minus drugiej metra. I jak sobie wszystko podstawicie, obliczycie, to wyjdzie Wam w przybliżeniu ta energia równa trzy nanojoule.